Siema, cześć, witam. Nowe informacje na temat światów retro hardcore PvP. Jakiś czas temu cipsoft już mówił, że coś w tym stylu właśnie powstanie. No i już mamy właśnie potwierdzenie i nawet mamy datę. Datę potwierdzenie już mieliśmy dawno, ale teraz mamy datę, kiedy wystartują te światy. Dwa światy są amerykańskie, jeden europejski. Amerykańskie to Helera i Macabra, a europejski to jest Tortura. 8 sierpień, godzina nie jest znana. Będziecie musieli po prostu, jeżeli będziecie chcieli tam założyć jakoś szybko postać, to jakoś tam co godzinę sprawdzać i sprawdzać, czy możecie zrobić postać. I to w sumie tyle. W opisie tego materiału macie linka do Tibiopedii, gdzie możecie sobie przeczytać, jak te światy będą wyglądać, co i jak, coś, co, dlaczego, co, czym one się różnią w stosunku do innych światów. No i to tyle. To tyle. Ja osobiście nie będę grać na tym świecie, wiecie, że ja za PvP nie przepadam, ale jeżeli wy będziecie grać, to jak najbardziej życzę wam powodzenia, zabijajcie jak najwięcej, jak największych leveli wam życzę. No i oczywiście jeszcze tylko wspomnę, że na tych serwerach będzie Battle Eye, czyli nie powinno być na nim botów, tak? Znaczy nie będzie na nich botów, tam gdzie jest Battle Eye, tam nie ma. Tam gdzie jest Battle Eye w drugiej fazie, tam nie ma botów. No to tyle. Subskrypcja, komentarz, łapka w górę mile widziane i tyle. Cześć, cześć. Elo.